Zostawiliście pięć łapek. Q and A.
No.
Dobra, dodawaj.
Siemanko, z tej strony ja, Dominik X. Będziemy też dzisiaj powtarzać tego Q and A, na, ale to będzie na kanale Kostka.
I twoim.
No i na moim, ale no, ten akurat będzie na moim kanale i na od Filipa, a tamten poprzedni będzie na tylko, no też nasz w sumie.
Bo to filmiki będą na kanałach naszych. Też nasz. Dobra. To łap, to łap to, bo tego, bo ty to miałeś.
A, no, my to zawsze miałem.
Dobra, no to startujemy.
Ale to była jazda.
To, nie, to była, ty masz to pokazać, a ja to powiem.
Ha.
To mi. To była jazda, człowieku! Butelka nam pękła. Ej, ej, poczekaj! Poczekaj, nie, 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 ja mam inny sposób, żeby to znikło.
Jak?
Patrz.
No właśnie, nie, nie, my nie umiemy tego jakoś otworzyć.
I nie ma!
Dobra, tego tak nie.
Dobra, no to zadaję ci pytania, nie?
No.
Bo to miało być Q and A, a nie wyrzucanie papierków ze Sprite'a.
No, dobra, i teraz tego Q and A pytania nie będziemy powtarzać, tylko po prostu.
No to... Ale spróbujemy, spróbujemy.
No.
Dlaczego, czego się najbardziej boisz na youtuberstwie?
Że zhakują mi konto.
A czego najbardziej się boisz w realu?
Że mnie zabiją, już nie będę mógł nagrywać.
A, a dlaczego zostałeś youtuberem?
Dlatego, że chciałem mieć subskrypcję i bardzo to jest, i bardzo chciałem być kiedyś ten, popularny.
Do komputera.
No. Nawet mówiłem do komputera, żeby ten, że chcę.
Gdzie chcesz, tak? No to kolejne,
I na przykład, że tak się bawiłem, że ten.
no to kolejne pytanie.
Czy to po prostu <laughs> tak,
Dlaczego, dlaczego jesteś, dlaczego, kiedy chciałeś zostać youtuberem?
jak miałem osiem lat.
Mm, no to widzicie, miał siedem lat, y, został jak miał dziewięć, dwa lata, no i został!
osiem. No.
Widzicie, marzenia się, marzenia się spełniają, subskrybujcie go.
I nawet popularnym trochę.
sto subskrypcji robi specjal. Subskrybujcie go!
Znaczy ja nie będę robić do tego basenu, bo to jest trochę, to jest trochę słabe na sto subskrypcji i wymyślcie mi coś.
Dobra, no to ym, kolejny, bo wiesz,
Aha, jeszcze, jeszcze, czekaj. Ja jeszcze dzisiaj robię ym, ten.
Nie wiem, czy, no jak już to wleci, to później wleci ten film u mnie. I ja będę nagrywać reakcję na ten film, co ty to wytłumacz, bo ja się już pogubiłem.
Be- Dominik będzie oglądać mnie, oglądającego Dominika, oglądającego mnie, oglądającego nas.
No, coś w tym stylu.
To będzie trwać chyba z pół godziny.
No, jak ja to nagrywałem, to początek trwał dziesięć minut.
Dobra, no to dawaj. Um, ogólnie, no to tak. Kole- wiesz, co zaraz będziesz mieć? Kolejne pytanko!
Dobra. <laughs>
Yy, jaka, yy, kto był twoi, yy, twoją pierwszą dziewczyną?
Ej, sorry, przepraszam, że się tak ten... Trudne... Aha!
Kto był twoją pierwszą dziewczyną?
Nie! Nie, kto był ten? Pierwsze pytanie to było, kto był, yy, w kim się kocham, ale to kiedyś było...
Dobra, nieważne. W kim się, w kim się kochasz?
Ale to było już ten. Ile to było? Dwa lata temu? Ja odpowiadam jeszcze Kinga, ale już teraz nikt.
Ale mnie masz tak samo odpowiadać.
Nie, ma, nie mam.
Masz tak samo odpowiadać.
Ha! No to kiedyś powiedziałem, że Kinga.
Ale teraz też masz odpowiedzieć Kinga.
Aha, dobra, mało ważne.
Kto jest twoją dziewczyną?
Nie mam. Dobra, teraz ja.
Mm, a nie, bo ty nie zadawałeś mi pytań. Bo to był Q and A na ciebie.
Ale ja ci miałem zadawać. A, ale ja ci później zadawałem.
Nie, nie zadawałeś.
Nie.
A nie, bo to był Q and A na moim kanale.
O, wybuchła.
No to ogól, no to kolejne pytanie. Hmm.
Nic związanego z dziewczynami.
Myślę. Bo zaraz zadam mu kolejne pytanko. A
Dobra, no. Ej, to będzie takie zakończenie fajne.
teraz to może... Hmm. Muszę pomyśleć. Hmm, jakie tam mogłoby być jeszcze pytanie? Yy, lubisz z kim będziesz chodzić do klasy?
Nie wiem.
Do czwartej z kim? I który występuje na tym film, na jakichś filmach twoich.
Dobra, my tego nie odtwarzamy, bo to jest głupie.
Kim? Odtwarzamy, odtwarzamy.
Nie, dobra, yy, to my tego, ja tego nie odtwarzam, po prostu teraz robimy tym czas, że jaki Q and A się teraz dzieje.
Ale nie, bo my to odtwarzamy, bo to takie śmieszkowe będzie.
Dobra.
No to z kim będziesz chodzić do czwartej klasy?
Kiedyś. Z kim? Z kim? Aha, no z Kingą to kiedyś było to pytanie, znaczy teraz jest, bo w sumie
I, i z kim jeszcze?
z Filipem.
Chodź, będziesz szedł do angielskiego.
A ty będziesz chodził do angielskiej klasy?
Nie, a ty?
Nie?
Będziesz... Aha, okej, no to będziemy razem.
Aha, no dobra, w sumie.
To trochę było dziwne, no ale...
No, dziwne to było.
Ej, ty, ej, poczekaj, bo jeszcze, jeszcze jedno pytanko i idę na obiad.
Aha. A ty już...
Dwa, dwa, zero, dwa, trzy, dwa.
Um,
Dwa pytania w sensie. Ale w sensie...
w kim się kochasz?
Ale nie, chodzi o to, że ty musisz powiedzieć dwa pytania, a potem pięć pytań. W sensie, że żeby ja jeszcze muszę powiedzieć ile pytań, żeby, żebym sobie poszedł.
Nie rozumiem.
Musisz powiedzieć pięć pytań i sobie pójdziesz.
Czekajcie, cięcie, bo my się musimy tu dogadać.
Pięć!
Ty gadasz jeszcze dwa pytania?
Start, start, start.
Dobra. To jeszcze dwa pytania.
No dobra.
Albo pięć jeszcze.
No dobra, ale to już ostateczna liczba.
Dobrze.
Dlaczego, dlaczego lubisz Szymona?
Ja go jeszcze wtedy nie lubiałem.
Właśnie.
Nie. Wiktora.
Kto jest twoim przezywanym, przezywanym kuzynem albo kuzynką?
E, Sernik.
Iren.
I Paweł.
Paweł Iren. Paweł Iren.
Paweł.
Paweł Iren! E, dobra, no to jeszcze...
Paweł i ten. I...
Poczekajcie, bo pytania muszą być zamknięte. Dobra, to ja idę na obiad.
Dobra. Okej, to ostatnie pytanie jeszcze.
No dobra. E, no to dlaczego nagrywasz na YouTubie?
Bo lubię, bo to jest moja pasja. I po prostu lubię, jak mi osoby dają łapki w górę.
Okej. Okej. To ja idę na obiad. Ej, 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 poczekaj, poczekaj! Nie idź, idź! Nie, my tam nagrywamy, nie, my tam nagrywamy.
Dobra. Sielo. Nara. Ej, jeszcze jedno, bo yy, Kostek poszedł teraz na obiad. No.
Koniec.